Najważniejsze, że wygraliśmy mecz z liderem i to naprawdę awans no jest, jest, jest realny.
Inauguracja trzeciej ligi. Dzisiaj Ełcki Płomień rozegra swój pierwszy pojedynek w sezonie dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście z drużyną z Gołdapi, Romintą Gołdap, występującą w żółto-czarnych strojach. Pierwsza sytuacja gości. Jackiewicz do Rafała Niedźwieckiego. Rafał Niedźwiecki jest na wysokości pola karnego, oddaje strzał. Jeszcze tutaj Patryk Gątek starał się dobić tę piłkę, lecz niestety zabrakło paru centymetrów. Jeszcze raz Patryk Gątek oddaje piłkę do Janusza Stankiewicza. Janusz Stankiewicz lewą nogą trafia w prawy słupek bramkarza Rominty Radosława Gąsiorowskiego. Kolejna sytuacja, bardzo dobre zagranie w kierunku Kamila Jackiewicza. Kamil Jackiewicz jest szybszy od obrońcy. Kamil Jackiewicz, ale jednak udało się dla obrońcy uniemożliwić strzał, czy też podanie do Rafała Niedźwieckiego. Kolejna sytuacja. Kamil Jackiewicz tym razem niedokładnie. Będzie długie podanie do jednego z zawodników, ale tutaj jeszcze Rafał Niedźwiecki, nieporozumienie i byłby katastrofalny błąd i pierwsza bramka w Gołdapi. Lecz Bartłomiej Danowski tym razem bardzo dobrze popisuje się w swojej klatce interwencją. Sklarzewski do Janusza Stankiewicza. Janusz Stankiewicz odgrywa na środek pola karnego. Jeszcze Jackiewicz wyłuskał tę piłkę, daje do Rafała Niedźwieckiego. Rafał Niedźwiecki zdobywa pierwszą bramkę w tym meczu i w tym sezonie dla zawodników z Ełckiego Płomienia. Damian Skołożyński. Damian Skołożyński oddaje tę piłkę w kierunku Kamila Jackiewicza. Kamil Jackiewicz łapie się za głowę. Nie był na pozycji spalonej, przez to Damian Skołożyński został ukarany przez arbitra za dyskusję żółtym kartonikiem. Spójrzmy na tę sytuację. Aleksander Popławski oddaje strzał za pola karnego. Bartłomiej Danowski broni ten strzał. Jakub Waszkiewicz. Waszkiewicz odgrywa do środka do Sklarzewskiego. Sklarzewski w katastrofalny błąd, który zamienia na bramkę Adam Pomian. Też niezbyt dobre zachowanie Bartłomieja Danowskiego przy tym strzale. Mamy bramkę wyrównującą, lecz zawodnicy z Gołdapi nie poprzestawali na tym. Damian Sobolewski oddaje strzał, tym razem Bartłomiej Danowski bez zarzutu i wręcz chroni zespół z Ełku przed utratą drugiej bramki. Ależ niefrasobliwość Sklarzewskiego. Hubert Molski również minięty i Adam Pomian wpisałby się po raz drugi na listę strzelców. Znów niefrasobliwość obrońców.
Ależ łatwo zawodnicy z Gołdapi uzyskują możliwość oddania strzału. Tym razem Tomek Wajko oddaje strzał, ale Bartłomiej Danowski sparuje go na rzut rożny. Jesteśmy już pod drugą bramką. Jest bramka Kamila Jackiewicza z rzutu wolnego. jeden do dwóch. Najlepszy strzelec ubiegłego sezonu daje o sobie znać. Patryk Gątek na prawą stronę do Jakuba Ciuńczyka. Jakub Ciuńczyk, Jakub Ciuńczyk, Jakub Ciuńczyk oddaje na dłuższy słupek, a tam ze szczupaka strzela swojego drugiego gola. Kamil Jackiewicz w niespełna dwie minuty dwukrotnie wpisuje się na listę strzelców. W drugiej połowie mogliśmy oglądać Piotra Bądziula. Kamil Jackiewicz odgrywa właśnie do niego piłkę. Piotr Bądziul, prawie udało mu się minąć Radosława Gąsiorowskiego. Kolejna sytuacja. Odegranie do środka. Patryk Gątek do Huberta Molskiego. Tutaj znów niefrasobliwość. I będzie Adam Pomian. Oddał raz, potem poprawił i wpisuje się po raz drugi na listę strzelców. trzy do dwóch. Nerwowa końcówka w Gołdapi. Kolejna kontra zawodników z Ełku. Po nieprzyjemnym strzale Piotra Bądziula Radosław Gąsiorowski był zmuszony do pokazania pełni swoich możliwości. Jackiewicz odgrywa do Piotra Bądziula. Piotr Bądziul. Piotr Bądziul minął jednego zawodnika, minął drugiego. Spogląda w kierunku Kamila Jackiewicza, oddaje mu piłkę i Kamil Jackiewicz w ostatniej akcji meczu zdobywa swoją trzecią bramkę. dwa do czterech zawodnicy z Ełku pokonują drużynę z Gołdapi.
Witam, moim gościem jest pan trener Płomienia Ełk, pan Przemysław Kołątaj. Witam pana.
Dzień dobry.
Panie Przemku, dzisiaj wygrana z Beniaminkiem na pewno cieszy, ale styl trochę pozostawia do życzenia.
Na pewno tak, no najważniejsze były te trzy punkty, po to tutaj przyjechaliśmy. No styl będziemy z każdym meczem, z każdym treningiem będziemy to poprawiali. Martwi najbardziej to, że te dwie bramki straciliśmy w ten sposób i tutaj dwa błędy indywidualne w środku pola. Na tym trzeba popracować, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni, kosztowało to dużo zdrowia i wysiłku, no ale Beniaminek każdy na pewno będzie bardzo groźny, tym bardziej u siebie.
Jak pan ocenia grę zawodnika Piotra Bądziula w dzisiejszym pojedynku?
Piotrek potrzebuje czasu. Dzisiaj pokazał, że drzemie nim duży potencjał. Na pewno jeśli się wkomponuje tutaj, a potrzebuje czasu do tego, będzie na pewno, już jest dużym wzmocnieniem, ale to jeszcze musi udowodnić na boisku.
Czyli możemy zaprosić wszystkich kibiców na inaugurację w Ełku w sobotę, tak?
Na pewno tak. Chcielibyśmy zaprosić wszystkich kibiców, którzy interesują się piłką nożną w szczególności, chociaż na pewno rodziny, które nie będą miały akurat co, co do roboty w domu, zapraszamy, niech przychodzą, dopingują, kibicują. Myślę, że warto, cztery bramki na wyjeździe zdobyte, więc myślę, że poprawimy u siebie, chociaż na pewno szacunek, pokora musi być dla przeciwnika, który przyjeżdża.
Dziękuję bardzo. Z tej strony PlomieńTV.
Dziękuję.
Chciałbym powitać mojego nowego gościa. Dzisiaj jest nim pan trener Rominty Gołdap, Dariusz Wojtyna. Witam pana.
Witam.
Panie Darku, jako Beniaminek zaprezentowaliście się dosyć, dosyć mocno i stabilnie. Trzeba przyznać, że, po, że w drugiej połowie postawiliście na mocno ofensywny styl gry.
No oczywiście pierwsza połowa nie była najlepsza w naszym wykonaniu. Troszkę nas tutaj, myślę, ten debiut trzecioligowy sparaliżował całkowicie nasze poczynania, zwłaszcza w środku pola. No i Płomień stwarzał groźne sytuacje, zwłaszcza po tych zagraniach prostopadłych. Druga połowa, no już chłopacy troszkę te nerwy jak gdyby zeszły z nas, dokonaliśmy tam troszeczkę zmian w ustawieniu. No i ta druga połowa już uważam, że była na takim solidnym trzecioligowym poziomie.
Czego zabrakło, uważa pan? Tego właśnie doświadczenia, o którym pan przed sekundką wspomniał?
Znaczy przy, przy, przy stanie jeden jeden, jak udało nam się strzelić tą wyrównującą bramkę, mieliśmy jeszcze no, no dwie poprzeczki i myślę tutaj jakby bramka padła z naszej strony na dwa jeden, to, to, to myślę jeszcze tu wynik mógł być, być zarówno w dwie strony korzystny. No, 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 nie padły te bramki, Płomień strzela na dwa jeden z rzutu wolnego bramkę. Potem już ryzykujemy, idziemy do przodu, właściwie gramy momentami trójką w obronie. Udaje nam się strzelić na trzy, na trzy, na trzy dwa bramkę. No i zostaje dosłownie parę minut do końca, odkrywamy się już całkowicie. Ta bramka na, na cztery dwa właściwie już tam, nie wiem, dziewięćdziesiąta trzecia, czwarta minuta. No zaprezentowaliśmy się na tyle, na ile nas stać w tej chwili w drugiej połowie. Ta kadra jest dosyć szeroka, poszły cztery zmiany. Myślę, że, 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 że korzystnie chłopcy ci, co weszli, też się zaprezentowali. No zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że, że Płomień jest trudnym przeciwnikiem, ogranym. Na pewno zespół celuje tam w czub trzeciej ligi. My celujemy w, w, w środek tabeli, także tutaj te, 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 mówię, te oczekiwania w stosunku do obu zespołów są zupełnie inne. No co nie ukrywa, że, że tutaj dzisiaj Płomień uważam, że wygrał zasłużenie, bo, bo wykorzystał to, co miał na boisku. Próbowaliśmy się umiejętnościami jakoś tam dostosować do tego zespołu. No nic, przegraliśmy, ale myślę, że tutaj nie mamy co się załamywać, bo jeszcze dużo spotkań przed nami. Kadra jest szeroka, tak jak mówiłem, i, i myślę, że, że, że no, tak jak prezesi tutaj nas postawili w takiej sytuacji, że, że, że co najmniej środek tabeli i o to będziemy w tym sezonie walczyć.
Jest pan zadowolony ze swojej drużyny jako Beniaminka?
No, no ja mówię tak połowicznie, bo, bo, bo mówię, tak jak przed chwilą powiedziałem, pierwsza połowa zdecydowanie za nerwowo z naszej strony, proste straty, Zespół wychodzi do, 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 do gry ofensywnej, idzie, idzie zupełnie niezrozumiałe podanie w środkowej strefie boiska i po przechwycie zespół Płomienia miał idealne kontry. Właściwie jesteśmy sami sobie winni, bo, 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 bo mówię, te, te straty w środku pola całkowicie takie nie, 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 niespodziewane były. I z tej pierwszej połowy tutaj do tej środkowej formacji duże zastrzeżenia mieliśmy wspólnie tutaj z, z naszym drugim trenerem. Natomiast druga połowa już myślę, że, że, że mogła się podobać.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w dalszych meczach.
Dziękuję wzajemnie.